Bardzo miłe i niemiłe słowo zarazem, a mianowicie whatever, ale też whatever. Bo whatever powie statystyczny Brytyjczyk, a whatever, taki jakby tam było R w środku, powie statystyczny Amerykanin. A ty możesz nawet powiedzieć whatever i będzie super. Każdy to bez problemu zrozumie. Tak jak wspomniałem, to słowo ma przynajmniej kilka funkcji, takie dwie, trzy, a może i więcej. Ja chciałbym przedstawić Ci dwie takie funkcje, moim zdaniem najpopularniejsze, i jeszcze gościnnie ktoś opowie Ci o innych jego możliwościach. I co ciekawe jeszcze, to słowo może być tak naprawdę takim trochę samodzielnym zdaniem, takie może być odosobnioną odpowiedzią, niekoniecznie grzeczną. Jednak ustalmy, co ono w ogóle znaczy, to whatever czy whatever. Oznacza to cokolwiek. Tak, może znaczyć cokolwiek sobie wymyślisz. No nie, to słowo po prostu oznacza cokolwiek, czyli że jego tłumaczenie whatever to równa się cokolwiek, nie że jakiekolwiek słowo. Chyba rozumiesz, prawda? Ale to jest taka wersja słownikowa, ponieważ to słowo ma więcej możliwości i za chwilę postaram Ci się to udowodnić. Pierwsza kwestia to stosowanie tego słowa przy wyborach, takich zwykłych, normalnych wyborach. Nie chodzi o wybory polityczne, tylko wyborach, których mogą dokonywać ludzie. A właściwie tak będąc konkretnym, to jest takie zrzeczenie się możliwości wyboru. Takie danie rozmówcy naszemu do zrozumienia, a wiesz co, wybierz cokolwiek, cokolwiek wybierzesz, będzie dobrze. Dla przykładu, odwiedza Cię anglojęzyczny gość i Ty starasz się być miły czy miła. Proponujesz tea, coffee, juice, a ktoś odpowiada grzecznie whatever. Może nie byłaby to najbardziej rozbudowana wypowiedź, można by tam jeszcze coś dodać. Whatever you serve, whatever your proposition is, I will take whatever you... Rozwiniemy to nieco później. Natomiast to by wtedy oznaczało tak, cokolwiek mi dasz. Albo na przykład, i im głupsza sytuacja, tym lepiej, wyobraź sobie, że niesiesz ze swoim anglojęzycznym znajomym szafę. Tak, macie ją dostarczyć do jakiegoś pomieszczenia. I ty na przykład pytasz się tego znajomego, are we gonna lift it or push it? Czy podniesiemy to, czy będziemy to pchać? To twój znajomy mógłby odpowiedzieć samym tym słowem whatever, takie trochę lekko lekceważące, ale mógłby powiedzieć na przykład whatever works for you, czy też whatever works for you, czyli takie cokolwiek działa dla ciebie. Ciężko jest niektóre zdania tłumaczyć dosłownie, więc to będzie takie, co będzie lepszym wyborem, co lepiej zadziała, co będzie bardziej optymalne. Tak należy sobie to wyobrazić. Whatever works for you. Czy też Amerykanin powie pewnie coś w stylu whatever works for you. Czyli może na przykład, jeżeli jesteś tą osobą decyzyjną i to ty masz podjąć decyzję, być może byłoby to coś w stylu whatever you say, whatever you say. Czyli cokolwiek powiesz, czegokolwiek sobie zażyczysz. Więc tu mamy sprawę rozwiązaną, tak trochę zrzekamy się odpowiedzialności za podjęcie decyzji, jest nam to obojętne. I właśnie obojętność to jest mocna cecha tego słowa, indifference. Kiedy chcesz wyrazić, że masz to gdzieś i takie słowo bardzo często zobaczysz w formie takiego krótkiego zdania w sytuacji, gdy dziecko Nie zgadza się albo wyraża dezaprobatę do jakiejś opinii swojego rodzica. Opinii czy też decyzji. Na przykład jakaś anglojęzyczna matka mówi do swojej córki: Go to your room and analyze your behavior, young lady. Czyli idź do swojego pokoju i przemyśl swoje zachowanie. I wtedy ta córka może powiedzieć: Whatever, mam to gdzieś, dosłownie tak by to znaczyło. Takie cokolwiek, jest mi to obojętne. Albo w innej sytuacji ojciec mówi do syna: You've learned Spanish for 10 years and you can't say a sentence. I ten syn znów odpowiada: Whatever. Czyli raczej nie jest entuzjastą uczenia się hiszpańskiego, bo uczył się go przez 10 lat. You've learned Spanish for 10 years. Mamy tutaj present perfect. And you can't say a word. I nawet nie możesz powiedzieć słowa. Obojętność totalna. Inna sytuacja, bo najlepiej to na sytuacjach sobie wyobrazić. Jakiś kawaler prosi pannę do tańca i mówi do niej: Shall we dance? A ona odpowiada: Whatever. Może zatańczę, może nie zatańczę. Jest mi to obojętne. Czy to wszystkie możliwości tego słowa? My wiemy, że nie, bo to słowo może być nawet adjective, czyli przymiotnikiem, może być przyimkiem, może być przysłówkiem, ma wiele możliwości i o tych możliwościach opowie nam trochę Kinga. Kingę znacie już z jednego z moich materiałów. Od czasu do czasu chciałbym robić takie współpracę, żeby ta nasza grupa, żeby to nasze środowisko uczenia się angielskiego było zróżnicowane. Kinga, co warto podkreślić, zna się na gramatyce, więc jeżeli masz jakieś pytania związane z gramatyką, być może z tymi konstrukcjami, które tu padły, albo z czymś, o czym ona wspomni, to śmiało pisz w sekcji komentarzy. Ja zrobię wszystko, żeby odpowiedzieć Ci na to pytanie, żebyś Ty uzyskał czy uzyskała odpowiedź. I wielka prośba, daj jej miły komentarz w sekcji komentarzy, bo pozytywna energia dla nas przekłada się na pozytywny przekaz dla Ciebie. A zatem
Whatever he said, it's true, czyli cokolwiek Darek powiedział, to prawda. Fajnie by było usłyszeć takie motywujące zdanie od kogoś typu Whatever you do, I'm always with you. Cokolwiek nie zrobisz, ja jestem z tobą. Zawsze. A czy znacie taki zwrot typu whatever it takes? Może on oznaczać za wszelką cenę. I wtedy powiemy I'll do whatever it takes to end this project. Czyli zrobię wszystko, żeby skończyć ten projekt. Jest jeszcze jedno wyrażenie. Whatever the weather. Whatever the weather znaczy bez względu na pogodę. I możemy wtedy powiedzieć I go to work whatever the weather because I need money. Czyli idę do pracy bez względu na pogodę, bo potrzebuję pieniędzy.
dzięki za obejrzenie tego materiału. Mamy nadzieję, że coś ciekawego na temat whatever, czy też whatever udało Ci się zapamiętać. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć!